Rodzice, jaka jest najbardziej absurdalna rzecz, jaką wyszukiwało w internecie wasze dziecko? Pewnego wieczoru moja dziewięcioletnia córka zostawiła włączonego tableta, a ja przypadkiem zobaczyłem jej historię wyszukiwania. Moje serce zamarło. Jak sprawić, żeby ludzie zniknęli na zawsze? Kolejne zapytania były jeszcze bardziej niepokojące. Magiczne zaklęcia, żeby kogoś usunąć. Sposoby, by ktoś zniknął bez śladu. Najlepszy czas, żeby ludzie odeszli. Jako samotny ojciec wpadłem w panikę. Od razu umówiłem wizytę u psychologa dziecięcego i zadzwoniłem do siostry, psycholożki. Poradziła mi monitorować jej aktywność w internecie i skonsultować się ze specjalistą. Tej nocy prawie nie zmrużyłem oka. Czy coś przeoczyłem? Czy córka ma problemy w szkole? Czy to efekt utraty mamy w zeszłym roku? Następnego dnia podczas kolacji córka nagle zapytała: Tato, kiedy nauczysz mnie, jak sprawić, żeby ludzie zniknęli? Omal nie upuściłem talerza. Kochanie, musimy poważnie porozmawiać o tych wyszukiwaniach, powiedziałem ostrożnie. Pobiegła do pokoju i wróciła z dziecięcym zestawem magika. Tak, tato. Magik na urodzinach Julki sprawił, że jej tata zniknął. Chcę się tego nauczyć na szkolny pokaz talentów. Nigdy w życiu nie poczułem takiej ulgi. Dziś moja córka jest gwiazdą szkolnego przedstawienia, sprawiając, że dyrektor znika w tajemniczym pudełku. Choć musiałem tłumaczyć nauczycielce, czemu szukała na szkolnym komputerze, jak przeciąć człowieka na pół.